Elo Walter, słuchaj, kolega pyta, jakie perfumy byś wybrał na każdą z pór roku, ale w różnych przedziałach cenowych, typu Arab, mainstream i nisza. Dajesz.
No to słuchaj, powiedz koledze, że na zimę Paris Corner Cognac Blaze, bardzo dobry, yy, Absolutely, no to świetny mainstream, a ostatnio mnie pochłonęło z niszy Nishane Ani. Cudna kompozycja. Co jest po zimie? Jeść, wiosna. Yy, Na wiosnę. Dylan Blue w cenie Araba, mainstream to Carolina Herrera, Bad Boy Cobalt, yy, a na nisza to będzie Torino dwadzieścia jeden. Świetny zapach. Lato. Yy, Liam Blue Shine w klimatach Profondo, Dior Homme Cologne to świetne cytrusy, a nisza to będzie Louis Vuitton Imagination albo Xerjoff Renaissance. No ostatnia to chyba jesień, no to w takim razie jesień, Lattafa His Confession. Nie za ciężki, nie za lekki. Później Givenchy Society Extreme, bardzo niedoceniony zapach. A z niszy, z niszy Tiziana Terenzi Orion, czyli lepszy Aventus. Pozdrów kumpelka.